Hejka, hej, tylko bez kropka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam nowy magazyn Lego Star Wars, który pre- swoją premierę miał wczoraj. Jednak mnie wczoraj nie było cały dzień w domu i dopiero teraz to nagrywam. Aczkolwiek w tym magazynie prezentem jest karta limitowana Grogu oraz e, szturmowiec imperialny. E, no i jest numer dziesiąty na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Przejdźmy najpierw do magazynu, później jakby Wam pokażę e, prezenty. Aczkolwiek, e, tak, przechodzimy tutaj do magazynu. E, Lego Dreams, tutaj znam tak jakby tutaj, nie wiem, czy wy to wiecie, czy nie. A jeżeli nie chcecie mieć tutaj spoilerów, chociaż w sumie to nie jest w ogóle spoiler. Aczkolwiek będą magazyny Lego Dreams, e, na pewno w Polsce będą na sto procent, ponieważ mamy jakby polski, polski przeciek od tego. E, w pierwszym magazynie będzie ten Mateo oraz ten tutaj, nie wiem, jak się nazywa, nazwijmy go po prostu Glut. E, <laughs> e, no i oni będą tutaj w tym pierwszym magazynie. Także tak, tylko tutaj taka informacja. Dalej mamy spis treści oraz e, komiks. Problem z Palpatinem. E, tutaj mamy karty. No, nowe, tak. E, no i dalszy ciąg tego komiksu. Koniec komiksu. Tak. Koniec komiksu oraz plakat. Ten plakat jest akurat z Luke'em oraz Darthem Vaderem. E, że czterdzieści lat tutaj powrót Jedi. A tutaj mamy myśliwiec e, N jeden Mandalorianina. Najszybszy statek e, zewnętrznych rubieży. E, także to jest tutaj ten statek. Dalej mam, mamy tutaj obrazki. E, obrazki, no tutaj jakby pocztę, tak? E, tutaj co możecie nawet wy narysować i możliwe, że to się tutaj pojawi w tym magazynie. Dalej mamy zadania na podstawie właśnie tutaj Imperium. Tutaj mamy jakiś quiz. O, to bardzo też tutaj ciekawe. Możecie, możecie sobie teraz zrobić, czy, czy wiecie. E, tutaj mamy trening Jedi. Mm, no i kolejne zadanie. Dalej mamy troszeczkę już informacji o naszym dzisiejszym prezencie. E, tutaj ten myśliwiec N jeden. E, no i w setnym magazynie, tutaj oczywiście znowu w Polsce to tak nie jest oznakowane, ale wiemy, że to jest setny magazyn, pojawi się C trzy P O, tutaj zobaczcie, nadrukowane rączki, plus Droid Gong, e, i będzie on dwudziestego pierwszego września już dostępny.
Jak widzicie, tutaj mamy ciekawe plakaty. Już jeden jest tutaj z Mandalorianinem, a drugi tak samo jak w Lego Ninjago, wiele, wiele, naprawdę wiele postaci z tego uniwersum. Eee, Disney set, set, Disney, chciałem powiedzieć setne urodziny. Oraz nowy numer e, magazynu Lego Avengers. Okej, no to co, prezenty. No to tak, karta limitowana z Grogiem prezentuje się w ten sposób. E, no ja teraz już Wam tutaj otworzę tego szturmowca i zobaczymy, jak on się prezentuje. Powiem Wam tak, jestem tutaj troszeczkę lekko zły, ponieważ moja figurka nie dostała blastera. Jak widzicie, tutaj jest pełne, tutaj tak, tak całkiem rozerwałem, żeby zobaczyć, ale naprawdę mój szturmowiec nie ma tutaj blastera. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, dlaczego tak, tak to jest. No ale e, o blaster raczej nie będę pisać, to tutaj Blue Ocean, no co innego jakby, nie wiem, brakowało nóg, y, główki. E, aczkolwiek no tak trochę słabo. Pamiętam, że też była podobna sytuacja z Darthem Maulem, e, gdzie ten jego rogi tutaj wiele osób nie dostało. E, aczkolwiek e, prezentuje się on w ten sposób. Teraz wam pokażę jeszcze jego twarz. Takim akcentem oj, <laughs> e, żegnam się z wami w tym odcinku. E, no i widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Pa!